Tutaj z tego miejsca pozdrawiam Renatkę.
Walka o ogień.
Dobra, stoi. No, ja wiem, no. Ale fajnie, bo nie pada. Nagrywamy się? Czy się nie nagrywamy? <laughs> Nagrywamy się, siemanko, siemaneczko, motoptysiaczki. Siema, motoptysiaczki.
Siema.
Dzisiaj witają was motoptysiaczki na naszej od nie wiadomo kiedy planowanej wycieczki. Gdzie tam wycieczki? Wyprawy na krańce świata, 4 dni, spanie na dziko, jedzenie trawy, skubanie źdźbeł i sranie w lesie. Pierwszy dzień wyjazdu, a my jesteśmy poubierani tak. <laughs> Już wyjeżdżając z garażu musieliśmy się w kondomy poubierać. Ale o kurczę, jeszcze się przewrócę pierwszego dnia. Na pierwszy postój wybraliśmy sobie właśnie oto to piękne miejsce, jakim jest wiatrak w Głęboszewie. Znane wszystkim lokalnym i nielokalnym i pomorskim motocyklistom. Taki oto piękny wiatraczek, a dookoła śpiewające ptaszki, jeziorko, cisza, spokój, bo pogoda dupowata, więc jesteśmy dzisiaj samemu. Śniadania w domu nie jedliśmy, więc śniadanko będzie jedzone tutaj. Trzeba by kawusie zrobić.
No właśnie, nie? To jest...
Jak to się robiło tą kawę? Jak to się robiło? Kurde, zaraz mi wszystko trudnie. Po prostu. Bierzesz, wsypujesz kawkę, jedną miarę. Uuu! Kawa mi ucieka, łap! <laughs> Czekaj, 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 dobra, musi być równa miarka, bo taka jest wtedy dobra. Pek do środka szybko.
To jest dopiero. Jak się robi kawę z Aeropressa?
Jak wszystko ci z ręki ucieka.
To jest normalnie wyższy poziom purystycznego podejścia do parzenia kawy, nie?
Teraz 16 bar. 16 bar. Chyba 15 wyciskam. No tak, jeszcze trzeba się sparować. Dobra, kawka zrobiona. To teraz tylko pół godziny i sparujemy się. Urządzenie włączone. No dobra, bo może już możesz otworzyć kanał może, nie? Jesteśmy? Jesteśmy. Zajebiście. No dobra, poszło całkiem sprawnie. Telefon to jest włączony. No to co, jedziemy dalej. Przed nami ile? Jakaś godzinka drogi. Lecimy na Sulęczyno. Cudowne, wspaniałe Sulęczyno, z którym wiąże się pierdylion wspomnień. Niezliczona ilość spędzonych wakacji, pierwsze miłości. <laughs> Tutaj z tego miejsca pozdrawiam Renatkę. <laughs> Co? <laughs> Ta, jak Renatka ogląda MotoPtysie, to pozdrawiam serdecznie. O, ale by było, kurczę, miałbym ujęcie, kurczę. <laughs> Ojejku, no. Tak to jest, jak się świrusy dorwą. No dobra, jedziemy. Ale pryknąłeś. No i tu w lewo, nie? No i na końcu w prawo, nie? Teraz na stopie. Jak do dziadków, dokładnie. To jak będziesz mógł, to się gdzieś zatrzymaj, bo kasku nie zapiąłem. <laughs> No, coś czuję, że mi coś wieje i no, rozpięty.
<laughs> No i tak zaczęła się nasza wielka przygoda. A tak na poważnie. Słuchajcie, na pewno moje motoptysiaczki wiecie dobrze, jak którykolwiek, kiedykolwiek chciał się umówić z jakimkolwiek kumplem, bratem czy kimkolwiek na taką fajną wycieczkę, wiecie, jak to trudne jest, zawsze komuś nie pasuje, a to dzieci, a to rodzina, a to praca, a to urlopy, a to pogoda, a to milion innych rzeczy. I tak naprawdę nawet takie 3 dni, żeby wyrwać się gdzieś z kumplem czy kimś innym na taką wycieczkę, to czasami jest niezła, gruba logistyka i jak w końcu się uda coś takiego zrobić, no to wtedy radocha jest nieziemska. No powiedzcie, że wy tak często też nie macie. Coś ty zrobił? <laughs> To co, to się rozbijamy? Dosłownie? Pomóc ci podnieść? Tak, pomogę ci, pomogę ci, no kurwa. No, pomogłem. Trzymasz? <laughs> Wzio, co za kolo. To teraz ja spróbuję. Zobaczymy, czy chociaż uda mi się do połowy zakręcić. Prawie. Dwa. Teraz będę zawracał jeszcze raz. Słabo. Jeszcze nie pierwszy, nie ostatni raz, no. No. No dobra, trzeba podnieść. Pomóż, bo to kurwa z tymi wszystkimi gratami będzie łatwiej razem. No wiesz, jak przód wyjeżdża, no to już jest moment, nie? Tak. Ja za kierownicę, a ty za dupkę. 3, 4. Dobra, stoi. Stoi, stoi. Żyje, wszystko żyje. I pasek jeden puścił. A, urwał się w ogóle. A, bo się wypruł. Jakoś musi przeżyć dalsze trudy podróży. No cóż, nie jest to proste.
Się pobawili chłopaki.
Ta. No i fajnie, tu sobie chwilę ten. Tu sobie skrzydła rozprostuję, że tak metaforą taką zajadę. I tu sobie chwilę odpoczniemy. W takich oto okolicznościach przygody. Popatrzcie, jak ładnie. Ale jestem piękny w tym kondomie.
Wprawdzie co 3 minuty pada, ale akurat mamy 3 minuty bez deszczu. Ciekawe, czy by nas ktoś pogonił, jakbyśmy się tutaj z namiotami No dobra, to jedziemy tam do tej całej Lip coś tam. Lipnicy i dalej jedziemy wtedy prosto, nie? Tak, czy się zgadza? Tak. Na Gołuń. Tak, Gołuń Olpuch, tak, dobra. Dobra. No i znowu zaczyna padać. No, no. No. Wiesz, że jechaliśmy tą ulicą, nie? <laughs> No, tutaj w prawo, no. No, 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 tak, tak, tak. Ale się to ktoś musiał jebać. <laughs> O, znowu jakieś burki atakują. Tak czy siak trochę szkoda, ale dróżki bardzo fajne. No i też trzeba uważać na sarenki i inne takie dupersznyty. No, udostępniona do ruchu publicznego. No i fajnie, fajnie, że tak ładnie oznaczone to wszystko jest. O, jak ładnie. O, jak ładnie. No i to jest, kurczę, fajny klimacik. Pięknie. Cudownie. Tu może być nawet lepiej, bo tam, gdzie jedziemy, może nie będzie stolików, nie? Więc to może być wygodniej, żeby cokolwiek zrobić sobie szamkę. Jedziesz już tak, ale to dopiero zaczyna się, jak już jedziesz naprawdę tak tydzień, drugi, nie? Że wszystko się staje taką zajebistą rutyną.
Over and out. Że wszystko staje się taką rutyną i że jest tak fajnie, jest, i czujesz się z tym wszystkim jak w domu. Teraz wiesz, a nie wiem gdzie to schowałem, gdzie tamto mam, dobra, muszę to poszukać, nie?
No tak.
A po takim, wiesz, 10.
O, i słoneczko wychodzi.
dniu... Co? No i słoneczko wychodzi, no proszę pana, no zajebiście, nie?
Słoneczko wychodzi.
Wprawdzie do naszego miejsca docelowego zostało nam jeszcze przepastne 17 km, chyba 17 albo 19, ale znaleźliśmy taką fajną wiatkę, o! Taką fajną, piękną wiatkę.
Można zjeść obiadek.
Słoneczko wyszło, także pora na obiadek dzisiaj. Kacze żołądki w sosie, jaki to był, estragonowym oraz
Pulpeciki z kurczaka z sosie pomidorowym i kaszą gryczaną już w środku.
polecę Edred. Wprawdzie nie sponsoruję, a mógłby, a mógłby.
Mógłby.
No, także smacznego życzymy. Proszę.
Szef kuchni poleca. <laughs> Smakowo to na pewno jest ok, ale za wygląd
Jak na stołóweczce więziennej, nie?
2 z plusem.
Dobre, dobre, dobre. Dobre?
Bardzo dobre, no.
O, obiadek zaliczony. Kacze żołądki weszły jak nic. No to lecimy już na miejsce. Jeśli dobrze znajdziemy to dzikiego pola namiotowego, które gdzieś tam wykukaliśmy na Google'ach. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Jedziemy do miejscowości Olpuch. Na razie prosto, braciszku. Coś na przegryzkę, przekąskę. Dojechaliśmy praktycznie. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy we Wdzydzach. Robimy ostatnie zakupy przed noclegiem. I tyle. Idziemy do lokalsów. Co tu kupić?
No i proszę Państwa, dojechaliśmy na nasz pierwszy nocleg, na dzikusa. Zakupki zrobione, serek z pomidorkiem na śniadanko jest. No. To nie było tutaj? O, ale ładnie. No, to jest ten pomost, który właśnie widziałem. No gdzieś tu robimy, tak? Walka o ogień. Skupiamy wzrok człowieka pierwotnego, kiedy to w skupieniu przygotował ognisko i próbuje wykrzesać iskierkę, aby dostarczyć ciepło swojemu ludowi. Delikatnie przeniósł proch z krzesiwa z XXI wieku z temu, <laughs> aby rozpalić pierwszy tego sezonu ogień. Ogień! Nastała jasność!
One shot, one opportunity.
<laughs> I za dużo Eminema. <laughs> No ale co, udało się? Udało się. Jednak faceci coś z banią mają, nie?
Cały dzień w deszczu.
Ale jutro będzie słoneczko.
Drewno mokre do cna. Ale krzesiwo z temu.
Tak? To krzesiwo z temu?
Tak.
No widzisz.
Lokowanie produktu. Ale gdyby nie odpowiednia technika, umiejętności, zaradność.
Bo nie sprzęt, a technika zrobi z ciebie zawodnika. No i tak się zakończył dzień naszego rumakowania. Koniecznie zobaczcie dzień drugi naszej wycieczki. Pozdro MotoPtysie. Hej!